Cześć, w dzisiejszym odcinku nieco spóźniony top 10 najciekawszych smartfonów 2018. Rok 2018 na rynku smartfonów komórkowych w Polsce upłynął pod znakiem chińskich producentów. Huawei'owi kilka razy udało się wyprzedzić królującego od dawna w zestawieniu najlepiej sprzedających się marek Samsunga. Xiaomi bez większych nakładów marketingowych udało się wykroić duży kawałek technologicznego tortu, a Honor raz po raz prezentował smartfony uchodzące za wybitne, biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości. Do tego w drugiej połowie roku pojawiła się informacja, że do Polski wkroczy również kolejny chiński gigant, czyli Oppo. No i mimo że do tej pory się to nie udało, z całą pewnością do niedawna wszyscy mieli przeświadczenie, że chińskich smartfonów u nas będzie przybywało. Ale właśnie, ostatnie wydarzenia, jakkolwiek nie do końca jasne, mogą wiele w tej materii zmienić. Jeśli zapytacie mnie, ja stwierdzę, że krótkofalowo nic nie powinno się zmienić dla nas klientów. Natomiast na długotrwałe prognozy nie będę się tutaj silił. Sądzę, że wszystko zależy od polityki, a ona, jak wiadomo, bywa bardzo zmienna. A przechodząc do samego rankingu, ta lista, podobnie jak wszystkie te z poprzednich lat, nie jest zestawieniem urządzeń najmocniejszych, najlepszych, czy powiedzmy najbardziej opłacalnych. Aczkolwiek akurat ta ostatnia kategoria w wielu wypadkach miała dość kluczowe znaczenie. W związku z tym zwróćcie na to uwagę. Pamiętajcie, gdyby to był top 10 najlepszych smartfonów, z całą pewnością znalazłyby się na nim inne telefony albo przynajmniej w innej kolejności. Tego możecie być pewni. Zwracam również uwagę oczywiście, że to jest tylko i wyłącznie mój subiektywny ranking. W związku z tym zalecam zdrową dawkę spokoju. Nie ma sensu spierać się o smartfony, to są tylko urządzenia. No i pamiętajcie też, że brałem pod uwagę tylko te telefony, które albo były dostępne jakoś w Polsce, albo po prostu miałem z nimi okazję spotkać się na dłuższą chwilę. Biorąc tę ostatnią rzecz pod uwagę, nie zdziwi Was zapewne, że nie zobaczycie dziś Vivo Nex S, LG V40, Oppo Find X czy Xiaomi Mi Mix 3. Dwa pierwsze do nas nie dotarły, szkoda, dwa ostatnie być może załapią się na ranking przyszłoroczny, bo pojawiają się właśnie lub pojawią się w Polsce w najbliższym czasie. Pożyjemy, zobaczymy. A skoro wstęp i formalności mamy już za sobą, przejdźmy do miejsca 10. A tutaj przez na wpół zamknięte drzwi wślizgnął się iPhone XR. Najnowszej generacji jabłkowym smartfonom należy się osobne wyróżnienie za najgłupsze nazewnictwo, a przynajmniej zapis nazw, ale R jest z kilku powodów telefonem bardzo ciekawym. Ekran LCD podciągnięty symetrycznie do wszystkich krawędzi to rzecz imponująca technologicznie, kolorowe obudowy przyciągają wzrok i zaskakują, a zastosowanie najmocniejszego obecnie smartfonowego procesora i świetnego aparatu z droższych esek pozwala sądzić, że 10R szybko stanie się najbardziej opłacalnym w zakupie iPhone'em. Na razie jest nim niezaprzeczalnie model X, czyli 10 z 2017 roku. Natomiast w momencie, kiedy go zupełnie zabraknie, w Apple'owym sadzie zostaną już tylko bardzo, bardzo, bardzo drogie i przeleżałe jabłuszka. Może się wydawać, że lśniące i smaczniutkie, ale tak naprawdę jedynie odświeżone i natarte woskiem. I tak, spoiler alert, to oznacza, że innych iPhone'ów w tym zestawieniu nie zobaczycie. Powtarzanie się i tylko kosmetyczne poprawki w tym roku nie zostały przeze mnie docenione.
Na miejscu dziewiątym mamy zaś do czynienia z pierwszym i nie ostatnim dzisiaj smartfonem gamingowym. Natomiast ten jest smartfonem dla graczy nie tylko z nazwy. Asus ROG Phone wyróżnia się tym, że rzeczywiście wydaje się być zaprojektowany w ten sposób, żeby trafiać w potrzeby i gusta konkretnej grupy użytkowników. Cały ekosystem związany z telefonem wydaje się mieć sens, zabawek jest dużo i działają w większej części tak jak powinny. A sam ROG Phone wygląda oryginalnie i ciekawie. Oczywiście design jest odważny, ale wolę to podejście po stokroć od kopii w kle stosowanego przez wszystkich producentów. Przetaktowany Snapdragon 845 daje radę, przystawka AeroActive chłodzi także spocone po długiej rozgrywce dłonie, przyciski Air Trigger działają jak powinny, a logo serii ROG bajerzaście świeci, bo wiadomo, jak sprzęt gamingowy to muszą być LEDy. Całość nie udaje jednak czegoś, czym nie jest. Jakkolwiek ani to nie jest smartfon dla mnie, ani nie uważam, żeby jego potencjał sprzedażowy był wielki, także ze względu na kosmiczną cenę, to doceniam super prostą, a kluczową rzecz. Asus postanowił zrobić konkretny sprzęt i widać, że włożył wiele starań w to, żeby zrobić to dobrze, a nie tylko przypudrować dotychczasowe rozwiązania i mamić klientów marketingową papką. Rok 2018 przyniósł spore zmiany w podejściu jednego z ongiś największych producentów. Wprawdzie, gdybym miał zrobić osobny ranking najmniej zrozumiałych przeze mnie smartfonów, to Xperia XZ2 Premium ze swoją ekskluzywnością i bardzo, bardzo, bardzo wysoką ceną wiodłaby w nim prym. Szczególnie że zapewnienia o jednej dostawie i tylko ograniczonej dostępności okazały się bójdą na resorach. Telefon ciągle można kupić w zasadzie wszędzie i na szczęście za dużo rozsądniejsze pieniądze. Ale Xperia XZ3 z całą pewnością otworzyła nowy rozdział w historii telefonów od Sony. Wypukłe obłe plecki tym razem nie wydawały się być jedynie trikiem mającym zamaskować opłasłość urządzenia, a interesującym estetycznym zabiegiem designerskim. OLEDowy ekran wyglądał świetnie, a pukanie w zagięte krawędzie, jakkolwiek funkcjonalnie dyskusyjne, można uznać za ciekawy pomysł. Zobaczymy, czy producent będzie go rozwijał w przyszłości. W zasadzie wszystkie inne cechy telefonu także obroniły się w moim teście, szczególnie multimedia i znakomita prędkość działania urządzenia. I koniec końców przyznaję, Xperia XZ3 używało mi się świetnie. Wspominam ją jako jeden z najbardziej praktycznych i solidnych smartfonów, jakich używałem w 2018 roku. Kandydatów do miana króla w kategorii stosunek cena-jakość mieliśmy w minionym roku naprawdę dużo i oczywiście kilku z nich jeszcze dzisiaj zobaczycie, kilku z nich nie, bo tacy jak na przykład Asus Zenfone Max Pro M1 mi się po prostu nie zmieścili. Jeśli jednak miałbym stwierdzić, który z tych tańszych zrobił na mnie całościowo najlepsze wrażenie, nie waham się ani chwili. Xiaomi Redmi Note 5 to przy wielu efekciarskich i wybajerzonych smartfonach powrót do podstaw. Sprzęt nie udaje, że jest cudem technologii, najlepszym wyborem dla geeków albo osób, które chcą sobie reperować poczucie własnej wartości i status społeczny tym, co noszą w kieszeni. Redmi Note 5 to po prostu smartfon. Urządzenie, którego używa się do komunikowania ze znajomymi, do nawigowania, do robienia zdjęć, do słuchania muzyki, do przeglądania internetu. I takie, na którym można po prostu polegać. Wszystkie te rzeczy będą się spisywały dobrze lub bardzo dobrze. Nie ma też ryzyka, że telefon umrze w połowie dnia, bo technologiczne bzdurki przytłoczą zbyt małą baterię. Co to, to nie. Ogniwo jest duże i po ładowarkę nie trzeba sięgać często. Owszem, telefon ma braki. Na przykład nie ma NFC, ale w cenie sprzętu nawet tej startowej jestem w stanie to wybaczyć. Zatem moje pytanie z podsumowania recenzji Redmi Note 5 pozostaje aktualne. Czy w 2018 roku dało się kupić coś całościowo lepszego za około 800 zł?
Nie sądzę. Na miejscu szóstym zaś telefon, który w rankingu najmocniejszych, najlepszych obecnie dostępnych telefonów mógłby wygrać. Natomiast w zestawieniu najciekawszych modeli ciągnie go w dół to, co wiele innych z niego zupełnie wywaliło, czyli brak większych zmian i stagnacja skutkujące nudą. Bo tak, Samsung Galaxy Note 9 jest smartfonem prawie kompletnym, ma wszystko, czego można byłoby oczekiwać od flagowego modelu. Znakomitą wydajność, świetną jakość wykonania, rewelacyjny ekran, genialne multimedia i to wszystko sprawia, że zasługuje na wyróżnienie w tym rankingu, ale jednak nie da się nie zauważyć, że Samsung wiódł prym wśród tych producentów, którzy rok 2018 wykorzystali do sprzedawania tego, co sprzedawali rok wcześniej, z niewielkimi kosmetycznymi zmianami. Note 9 nie jest więc żadną rewolucją. Kupując ten telefon nie należy się jej spodziewać, ale na pewno niewiele jest konkurentów, którzy mogą z nim wygrać bezpośrednie porównania w jakichś konkretnych kategoriach. Doceniam także unikalność rysikowego rozwiązania, nikt inny nie oferuje niczego podobnego. I fajnie, że S Pen umie coraz więcej. Biorąc to wszystko pod uwagę, rozumiem, czemu wiele osób uważa Galaxy Note 9 za najlepszego obecnie dostępnego flagowca. A zanim przejdziemy do miejsca piątego, muszę zrobić małą uwagę. Długo zastanawiałem się, jak poukładać kolejne 5 telefonów, które zaraz zobaczycie. I tak naprawdę wyszło jak wyszło, natomiast uważam, że każdy z nich zasługuje na wyróżnienie i myślę, że gdybym pozamieniał je miejscami, nic wielkiego by się nie stało i byłbym z tego zestawienia tak samo zadowolony, jak jestem teraz. W związku z tym, biorąc to pod uwagę, przejdźmy dalej i muszę zauważyć, że na miejscu piątym wylądował telefon, który ja akurat osobiście dla siebie wybrałbym, gdybym miał kupować coś z całego top 10 telefonów, które dzisiaj widzieliście. OnePlus 6 jest bowiem smartfonem fenomenalnie szybkim i płynnym, z bardzo dopracowanym estetycznym interfejsem i bardzo dobrym aparatem. Jakość wykonania także jest rewelacyjna, a to wszystko łączy się z rozsądną ceną. OnePlus po raz kolejny udowodnił, że da się zrobić flagowy telefon nie kosztujący 4000 zł. I jasne, OnePlus 6 nie ma wszystkiego, np. ładowania bezprzewodowego czy oficjalnie potwierdzonej wodoodporności. Sądzę jednak, że większość potencjalnych klientów może z tych rzeczy zrezygnować, jeśli będzie to oznaczało redukcję ceny o 2000 zł. Doceniam także politykę aktualizacji producenta. Wydaje się być konsekwentnie długa i konkretna. Nowo prezentowane funkcje pojawiają się w starszych modelach, użytkownicy nie mają więc wrażenia, że coś ich omija. Wypada mi też odnotować, że wyróżniam OnePlusa 6, a nie nowszego 6T, bo usunięcie gniazda słuchawkowego to coś, co mnie bardzo boli. Przechodząc do miejsca czwartego i wracając do tego, co powiedziałem na początku, rok 2018 wydawał się być jazdą z górki na pazurki dla Huawei. Wszystko szło naprawdę fantastycznie, aż się nie wysypało. Natomiast myślę, że o tym więcej będziemy mówić w 2019. Prawdziwie dobra passa chińskiego giganta zaczęła się od prezentacji flagowego P20 Pro. Telefon okazał się być pierwszym topowym modelem producenta, nie przemykającym w cieniu droższych i bardziej zaawansowanych technologicznie konkurentów, a kroczącym w pełnym świetle z dumą osiągnięciem chińskiej techniki. Sztuczna inteligencja wykorzystywana w procesie stabilizacji obrazu i rozpoznawania scenerii po raz pierwszy wydawała się mieć jakiś praktyczny sens. Rewolucyjny tryb nocny kopiowany jest obecnie na prawo i lewo, a gradientowe przejścia kolorów obudowy kojarzą się jednoznacznie z trendem stylistycznym zapoczątkowanym właśnie przez P20 Pro.
Na pokładzie są też wszystkie rzeczy kojarzące się z absolutnym topem. Wodoodporność, szybkie ładowanie, głośniki stereo, bardzo mocne podzespoły, OLEDowy ekran czy pojemna bateria. Cieszy też, że po dłuższym czasie od premiery cena P20 Pro poleciała mocno w dół. Jeśli ktoś planuje obecnie kupić flagowy telefon, a 4000 zł, które trzeba wydać na część konkurentów, go przerażają, powinien zainteresować się pierwszym Twilightowym Huawei'em. Wchodząc na podium, zauważam, że trend wydzielania submarek z głównych brandów nabiera na sile wśród chińskich producentów. Najpierw oczywiście był Huawei ze swoim Honorem, najnowszy przypadek to Xiaomi i Redmi, natomiast ta sama firma ten sam manewr przećwiczyła jakiś czas temu przy okazji Pocophona, prezentując model o nazwie F1. I przy okazji zadziwiła wszystkich fanów wydajności w smartfonach, pakując do telefonu sprzedawanego oficjalnie od startu w Polsce za 1500 zł najmocniejszy dostępny w androidowym świecie wówczas procesor. Dokładnie ten sam, który można dostać w smartfonie za 3 i 4 tysiące złotych. To wydawało się aż podejrzane. I także ja podszedłem do testu F1 z dużą dozą rezerwy, spodziewając się wielkich oszczędności w innych miejscach. Na szczęście okazało się, że jest ich naprawdę niewiele, a do tego były przemyślane. I całościowo pierwszy Pocophone okazał się być liderem w stosunku cena-jakość. Prawdziwie sensownym zamiennikiem dla flagowców kosztujących 2-2,5 raza więcej i po prostu udanym telefonem. Na plus zaliczam także to, że sprzęt dostaje kolejne funkcje w ramach aktualizacji, Super Slow Motion 960 klatek na sekundę czy dedykowany tryb nocny. Oczywiście F1 powinni unikać wszyscy ci, którzy cenią sobie łączność zbliżeniową i możliwość płacenia telefonem. Ja jednak jestem wśród tych, którzy oszczędzając dużo pieniędzy są w stanie zaakceptować to, że robiąc zakupy będą musieli sięgnąć do portfela po kartę płatniczą. A teraz będzie analogia dla fanów gry o Tron. Tak jak Tyrion zmiótł flotę Stannisa w bitwie o King's Landing, tak z pierwszego miejsca kolejnego bohatera mojego rankingu zmiotła pewna afera. I w obu przypadkach chodziło o efekty związane z zielonym światłem. Mate'em 20 Pro Huawei udowodnił, że wielkie pieniądze wydawane na rozwój i badania lub na szpiegostwo korporacyjne, jak twierdzą niektórzy, przynoszą efekty. Smartfon czerpał pełnymi garściami z najlepszych cech wcześniejszego P20 Pro, a do tego dokładał intrygujące nowości. Szeroki kąt z autofokusem i trybem super makro, bezprzewodowe ładowanie zwrotne i czytnik linii papilarnych w ekranie. Głośnik schowany w gnieździe ładowania czy nowy format kart pamięci to rzeczy oceniane różnie, ale przynajmniej były to jakieś pomysły i próba szukania nowych rozwiązań. Dla mnie dobrze, bo przynajmniej było o czym porozmawiać ze znajomymi z branży. Jak być może zdążyliście już zauważyć, nudy w technologicznym świecie nie znoszę jak niewielu innych rzeczy. Mate 20 Pro to także super szybkie ładowanie, duża bateria, wodoodporność, poprawiona sztuczna inteligencja wspierająca aparat i nowy wydajny procesor wykonany w procesie 7-nanometrowym. No właśnie, wszystko to zapowiadało się do któregoś momentu naprawdę znakomicie. Ja jeszcze do niedawna byłem pewien, że Mate'em 20 Pro Huawei'owi uda się wspiąć na szczyt mojego top 10 smartfonów. Ale potem wybuchła afera Gluegate, w wyniku której okazało się, że wiele egzemplarzy z ekranami LG ma wadę fabryczną i wyświetla zielonkawą poświatę.
Cóż, takie przypadki są nie do przyjęcia przy okazji modelu za 4000 zł. Więcej o całej sprawie opowiadam w recenzji Mate 20 Pro, którą znajdziecie na kanale. Uważam jednak, że ze względu na ilość innowacji i nowości, którą można znaleźć na pokładzie, smartfon zasługuje na miejsce drugie. A zanim powiem Wam, co umieściłem na miejscu pierwszym, powiem Wam, czego na nim nie umieściłem. Nie umieściłem tam Galactic z serii S9 od Samsunga i to jest pierwszy raz, kiedy telefony oznaczone S-ką w nazwie nie pojawiły się w pierwszej dziesiątce. Nie umieściłem tam również iPhone'ów 10s, o czym już zdążyłem wspomnieć. I to dlatego, że wszystkie te telefony to tak naprawdę próba sprzedawania drugi raz tego samego i to mi się nie podoba. Nie umieściłem tam również Xiaomi Mi 8 Pro. Uważam, że ta seria chińskich smartfonów, chińskich flagowców jakoś tak straciła impet. I nie umieściłem tam również telefonu od LG. Ba, jak widzicie, żadnego telefonu od LG w tym zestawieniu nie ma i to jest też pewna aberracja. Uważam, że w 2018 roku dużo rozsądniej było kupować telefony tego producenta zaprezentowane rok wcześniej. Na miejscu pierwszym ląduje za to Honor Play, smartfon promowany początkowo jako gamingowy, mimo że tak po prawdzie nic gamingowego w nim nie ma. I taki, który według mnie jest symbolem tego, czego w świecie smartfonowym potrzebujemy więcej. Nie potrzebujemy bowiem super drogich, świecących na zielono albo tylko delikatnie odświeżonych smartfonów za 4000 zł. Trzeba nam sprzętów szybkich, świetnie wykonanych, ze znakomitymi multimediami i dobrymi bateriami, kosztujących 1400 zł albo nawet znacznie mniej, w zależności od tego, gdzie się je kupuje. Honor Play tym wszystkim jest, jak się go poużywa przez dłuższy czas, nawet ja, czyli w kwestii telefonów ktoś z podejściem powiedzmy Smerfa Marudy, zaczyna się zastanawiać, po co płacić więcej, skoro tutaj wszystko jest na miejscu. I oczywiste jest, że flagowce mają lepsze aparaty, lepsze ekrany albo ponadstandardowe bajery, ale wydaje mi się, że przeciętny użytkownik smartfonów, nietechnologiczny geek, po prostu chce dobrze działającego sprzętu dostępnego za mniej niż jego jedna lub dwie pensje. Podkreślam też, Honor Play z całą pewnością zestawienia najmocniejszych, najlepszych smartfonów by nie wygrał. Niech to będzie jasne, ale nie w tym rzecz. Honor Play to taki telefon, który ja po prostu mogę polecić. I wybaczam nawet ten wyjątkowo powtarzalny front. Honor Play to według mnie najciekawszy smartfon 2018 roku. A na koniec pytanie do Was. Co Wy sądzicie o smartfonowym świecie w 2018 roku? Czy przyniósł dużo zmian i jakichś takich nowości, których się spodziewaliście, czy też może jednak rynek dotknęła stagnacja? Napiszcie, co o tym wszystkim sądzicie. Napiszcie również, który telefon według Was jest najciekawszym urządzeniem minionego roku. Napiszcie, jak wyglądało Wasze podsumowanie, Wasza lista top 10 najciekawszych urządzeń. Albo możecie też napisać, jaka byłaby Wasza lista najmocniejszych, najlepszych urządzeń, bo to też równie ciekawe. Jestem oczywiście do Waszej dyspozycji w komentarzach. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie kanału, oczywiście zapraszam, żeby kliknąć przycisk odpowiedni w tym momencie. No i do zobaczenia w kolejnej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!